Oszukali nas i być może my nadal oszukujemy samych siebie. Poprzez co? Poprzez utknięcie w fazie niezależności i poprzez taką myśl, że to jest najwyższa faza rozwojowa, do której każdy z nas powinien dążyć. I rzeczywiście faza niezależności jest jedną z najwyższych faz naszego rozwoju. Najpierw jesteśmy zależni jako dzieci od naszych rodziców czy opiekunów, nie możemy sami się wykarmić czy odziać. Później wchodzimy w przeciwzależność, czyli jesteśmy na złość mamie, chcemy odmrozić sobie uszy. Trzecią fazą rozwoju jest właśnie ta niezależność, samodzielność. Wyprowadzamy się, chcemy żyć po swojemu, na własnych warunkach. Ale pamiętajmy, że jest jeszcze jedna, chyba najważniejsza faza, zwłaszcza w naszych czasach. I ta faza nazywa się fazą współzależności. To jest faza, w której możemy zadać sobie pytanie, co możemy zrobić razem, czego nie jesteśmy w stanie zrobić osobno. I to pytanie jest jednym z pierwszych kroków w budowaniu fantastycznych zespołów, w budowaniu fantastycznych związków i w budowaniu dobrych, wysoko funkcjonujących społeczeństw. Zostawiam Cię z tym pytaniem, które warto zadać Twoim bliskim, współpracownikom czy osobom z Twojego kręgu. Co możemy zrobić razem, czego nie jesteśmy w stanie zrobić osobno?